Magda, chodź, twój ulubiony serial się zaczyna! Jezusowi na pustyni nie było łatwo. Z ludzkiego punktu widzenia ten post mógł wydawać się dziwny, ponieważ Chrystus miał możliwość wycofania się, jednak tego nie zrobił. Został, aby wypełnić misję. Każda pokusa ma jakiś cel, nie ma przypadków. Wszystkie trudności, jakie spotykamy na swojej drodze życia, ubogacają nas o doświadczenia, z których wyciągamy wnioski. Jeżeli pokonamy przeciwności, stajemy się silniejsi. Najważniejsze, aby umieć wybierać to, co dobre. Kiedy ciężko określić, gdzie jest dobro, należy kierować swój umysł i serce ku Bogu, który jest dobry, bo On wie, czego potrzebuje człowiek. Bóg zsyła nam tylko tyle, ile możemy unieść, bo nic nie dzieje się bez przyczyny.
Chrystus był synem samego Boga. Posiadał cechy boskie, ale był też człowiekiem. Jezus poszcząc odczuwał głód i pragnienie jak każdy człowiek. Jednakże pokonując to, pokazał, że chcieć to móc. Pokusy dają nam możliwość wyrzeczenia się czegoś w imię Najwyższego. Opierając się pokusom, zbawiamy się. Człowiek jest niezwykle silny, bo przecież to, że Bóg stał się człowiekiem, można uznać za wyróżnienie dla istoty ludzkiej. Czasem wydaje nam się, że nie damy rady pokonać pokusy, że przewyższa ona nasze możliwości. W rzeczywistości nie ma takich sytuacji. Każdy człowiek posiada w sobie niegasnące światło, którego nie ogarnia ciemność. Tym światłem jest Jezus.
Magda, nie oglądasz?
Nie, mam lepsze zajęcie.